Świat nie potrzebuje więcej dowodów na ludzką głupotę, ale oto i one. Rekordy, które nawet Guinness pewnie spisywał, płacząc ze śmiechu. jeden. Najdłuższe paznokcie, czyli sztuka życia. Bez praktyczności. Wyobraź sobie, że przez trzydzieści lat nie obcinasz paznokci. Nie dlatego, że zapomniałeś o pilniku, tylko dlatego, że chcesz zostać rekordzistą świata. Indyjska kobieta postanowiła sprawdzić, jak to jest żyć z paznokciami dłuższymi niż średni autobus miejski. Każdy z nich miał długość przekraczającą dwa metry, a ich całkowita masa wymagała specjalnego wsparcia. Dosłownie nosiła je jak muzealny eksponat. Czesanie włosów? Niemożliwe. Mycie naczyń? Zapomnij. Przytulenie kogokolwiek? Tylko w teorii. Gdy w końcu zdecydowała się je obciąć, użyto do tego piły mechanicznej. Brzmi brutalnie, ale po trzech dekadach te paznokcie były już bardziej drzewem niż częścią człowieka. I tak, Guinness uznał to za oficjalny rekord. Najdłuższe paznokcie w historii. Wygrała cierpliwość, przegrał zdrowy rozsądek. Dwa. Największa kolekcja gum do żucia, których nikt nie powinien kolekcjonować. Niektórzy zbierają znaczki, inni monety. Ale pewien mężczyzna z Meksyku postanowił zebrać przeżute gumy. Tak, dobrze słyszysz. Ponad dziesięć tysięcy sztuk, każda z innym kształtem, kolorystyką i niestety historią. Zamiast wyrzucać je, delikatnie układał je na ścianach swojego domu, tworząc coś w rodzaju Muzeum Ludzkich Szczęk. Goście nie wiedzieli, czy powinni podziwiać, czy uciekać. On zaś twierdził, że to sztuka społeczna, a może po prostu brakowało mu zajęcia. Kiedy reporter zapytał, czy nie przeszkadza mu zapach, odpowiedział z dumą, że po tylu latach już nie czuje niczego. Rekord świata? Oczywiście. Rekord obrzydzenia? Zdecydowanie również. Trzy. Najwięcej łyżek przyklejonych do ciała, czyli magnetyczny człowiek bufet. W Serbii żyje mężczyzna, który odkrył w sobie unikalny dar. Potrafi przykleić do swojego ciała metalowe przedmioty. Nie magnesem, nie klejem, tylko energią wewnętrzną, jak sam twierdzi. Pewnego dnia postanowił zademonstrować światu swój talent, przyklejając do siebie ponad trzydzieści metalowych łyżek. Wyglądał jak żywy bufet, gotowy do serwowania zupy. Lekarze próbowali wytłumaczyć to naukowo. Tłusta skóra, tarcie, fizyka. Ale on upierał się, że to dar od natury. Rekord oczywiście zatwierdzono, bo jak nie docenić człowieka, który przekształcił się w magnetyczną zastawę stołową? Świat może nie potrzebował tego rekordu, ale przynajmniej wiemy, że gdy zabraknie magnesu na lodówce, ten facet zawsze pomoże. cztery. Największa pizza, której nie dało się zjeść.
Pewnego dnia w Rzymie grupa kucharzy postanowiła upiec coś, czego nie dałoby się zmieścić nawet w marzeniach o kolacji. Pizzę o powierzchni większej niż boisko do piłki nożnej. Całość mierzyła ponad czterdzieści metrów średnicy i ważyła tyle, co mały samolot. Ciasto rozciągano godzinami, a sos pomidorowy wylewano z wiader, jakby to był rytuał rolniczy. Po upieczeniu wszyscy stwierdzili, że wygląda imponująco, ale jak to pokroić? Kiedy pierwsze kawałki trafiały na talerze, pizza była już zimna jak serce urzędnika skarbowego. Ostatecznie większość tego kulinarnego giganta rozdano na cele charytatywne. Rekord został wpisany do księgi, ale nikt nie miał odwagi spróbować powtórki. Bo jak mawiają Włosi, nawet najlepsza pizza przestaje być romantyczna, gdy potrzebujesz wózka widłowego, żeby ją obrócić. pięć. Najwięcej koszulek założonych naraz, czyli sztuka utonięcia w bawełnie. W Bangladeszu pewien mężczyzna postanowił udowodnić światu, że garderoba to pojęcie względne. Założył na siebie ponad sto koszulek, jedna na drugą, aż wyglądał jak chodzący stos prania. Z każdym kolejnym t-shirtem oddychanie stawało się trudniejsze, a ruch przypominał bardziej próbę tańca w zbroi rycerskiej. Publiczność dopingowała go jak sportowca, choć w rzeczywistości wyglądał jak ofiara własnej pralki. Gdy w końcu zakończył wyzwanie, ważył dwa razy więcej niż przed rozpoczęciem. Rekord został uznany, ale zdjęcia z wydarzenia pokazują, że to raczej nie był triumf mody, lecz ostrzeżenie przed zakupoholizmem. Świat nauczył się jednego. Jeśli chcesz być rekordzistą, upewnij się, że twój plan nie wymaga pomocy straży pożarnej do zdjęcia koszulki numer sto jeden. sześć. Najwięcej tatuaży z postaciami Simpsonów, czyli żółty kult wieczności. Australijski fan Simpsonów postanowił przenieść całe Springfield na swoje ciało. Od Homera po mister Burnsa ponad siedemdziesiąt postaci zostało uwiecznionych na jego skórze. Każdy centymetr ciała zamienił się w żółtą mapę kreskówkowej obsesji. Kiedy ktoś zapytał, dlaczego to zrobił, odpowiedział z dumą, bo to moja rodzina. I może miał rację. Homer z brzuchem, Marge z fryzurą jak wieża, Bart z katapultą. To przecież bliscy wielu pokoleń. Problem w tym, że każda sesja trwała godzinami, a po wszystkim mężczyzna wyglądał jak chodząca reklama kanału telewizyjnego. Mimo wszystko trafił do Księgi Rekordów Guinnessa, a świat dowiedział się, że jeśli masz wystarczająco dużo farby i cierpliwości, możesz stać się żywym, oddychającym odcinkiem serialu, który nigdy się nie kończy. siedem. Najwięcej wężów w ustach, czyli rekord, którego nie chcemy bić. W Indiach pewien śmiałek postanowił zrobić coś, co brzmi jak sen herpetologa po spożyciu za dużej ilości curry. Włożył do ust ponad dwadzieścia węży. Tak, żywych. Każdy z nich pełzał, syczał i próbował znaleźć wyjście. Publiczność patrzyła z fascynacją i lekkim obrzydzeniem, a organizatorzy trzymali w pogotowiu apteczkę i księdza. Mężczyzna wytrzymał ponad minutę, po czym delikatnie wypuścił wszystkich gadów, jakby to była rutynowa czynność.
Guinness przyznał mu rekord, a my wszyscy przyznaliśmy mu również nagrodę za najgłupszy pomysł w historii rozrywki. Bo jedno jest pewne, nawet jeśli boisz się dentysty, lepiej trzymać w ustach wiertło niż pytona. osiem. Największa kolekcja gumowych kaczek, czyli żółta armia szaleństwa. W Stanach Zjednoczonych żyje kobieta, która poświęciła swoje życie gumowym kaczkom. Jej kolekcja liczy tysiące egzemplarzy. Małe, duże, świecące, śpiewające, a nawet takie, które wyglądają jak politycy. Cały dom przypomina żółty magazyn radości lub koszmar dla ludzi bojących się plastiku. Są kaczki piraci, kaczki kowboje, a nawet kaczka Elvis Presley. Kobieta przyznała, że każda z nich ma osobowość. I trudno się z tym nie zgodzić, gdy śpisz w pokoju pełnym żółtych oczu patrzących na ciebie z półek. Rekord świata został oficjalnie potwierdzony, a Guinness musiał wynająć dodatkową ekipę, żeby je policzyć. I choć brzmi to absurdalnie, jej historia udowadnia jedno. Jeśli chcesz być wyjątkowy, wystarczy naprawdę dziwne hobby i dużo miejsca na półkach. dziewięć. Najdłuższe włosy na świecie, czyli jak nie używać nożyczek. Przez pół wieku. Wietnamka, która postanowiła nie ścinać włosów od dzieciństwa, dorobiła się czupryny dłuższej niż większość autobusów. Gdy stanęła na wadze, sama fryzura ważyła więcej niż przeciętny kot. Mycie ich trwało tyle, co obejrzenie całego sezonu serialu, a suszenie jeszcze dłużej. Włosy owijała wokół siebie niczym ludzki kokon, a w gorące dni przypominała ruchomy dywan. Kiedy zapytano ją, czemu nigdy nie użyła nożyczek, odpowiedziała spokojnie. To moje szczęście. Trudno powiedzieć, czy to szczęście, czy ciężar przeznaczenia, ale jedno jest pewne. Fryzjer w jej mieście od dawna zrezygnował z prób zaproszenia jej na wizytę. Rekord został wpisany do księgi Guinnessa, a ona została legendą. Kobieta, która z włosów mogłaby utkać hamak, zasłonę i dywan naraz. dziesięć. Najwięcej kosmicznych pudełek po pizzy, czyli miłość, której nie da się strawić. Amerykanin z Teksasu postanowił zebrać pamiątki po swoim ulubionym posiłku. I tak narodziła się największa kolekcja pudełek po pizzy na świecie. Każde z innego kraju, z innego miasta, z innym tłuszczowym śladem. Od prostych kartonów z Nowego Jorku po złote pudełko z Dubaju. Jego dom wygląda jak archiwum dietetycznych błędów ludzkości. Gdy ktoś zapytał go, czemu to robi, odparł poważnie. To historia smaku. Eksperci od higieny mają inne zdanie, ale rekord został przyznany. A sam kolekcjoner mówi, że marzy o muzeum pizzy, w którym każdy karton opowie własną historię. Cóż, niektórzy mają albumy ze zdjęciami rodzin, inni z resztkami mozzarelli. jedenaście. Najdłuższe trzymanie oddechu pod wodą, czyli jak przestać oddychać z klasą.
W Chorwacji pewien nurek postanowił sprawdzić, jak długo można ignorować podstawową potrzebę życiową. Po specjalnym treningu i diecie złożonej głównie z tlenu, wdychanego wcześniej, zanurzył się w wodzie i przestał oddychać na ponad dwadzieścia minut. Tak, dwadzieścia minut bez ani jednego wdechu. W tym czasie przeciętny człowiek zdążyłby obejrzeć pół serialu i zjeść kanapkę. Kiedy wreszcie wypłynął, wyglądał jak ktoś, kto wygrał z samym powietrzem. Lekarze byli w szoku, publiczność wiwatowała, a on spokojnie stwierdził, że czuł się całkiem dobrze. Rekord został zatwierdzony, a świat zrozumiał, że są ludzie, którzy potrafią zrezygnować z tlenu i nadal wyglądać, jakby po prostu poszli na spacer. dwanaście. Największy sandwich, którego nie dało się ugryźć. W Meksyku grupa kucharzy przygotowała kanapkę tak ogromną, że do jej przewrócenia potrzebowano koparki. Składała się z tysięcy bułek, ton mięsa i niezliczonej ilości majonezu. Kiedy ukończono dzieło, wyglądało jak architektoniczne wyzwanie, a nie jedzenie. Ludzie robili zdjęcia, dzieci wspinały się na nią jak na plac zabaw, a organizatorzy tłumaczyli, że to symbol narodowej jedności w imię chleba i bekonu. Kiedy przyszedł czas degustacji, nikt nie wiedział, od czego zacząć. Zanim znaleziono pierwszy nóż, połowa już wystygła. Ale rekord został pobity, a kanapka trafiła do historii jako największy posiłek, którego nikt nie był w stanie zjeść ani sfotografować w całości. trzynaście. Najwięcej kosmicznych skoków na skakance, czyli fitness na granicy szaleństwa. Japońska nauczycielka wychowania fizycznego postanowiła udowodnić, że można połączyć dziecięcą zabawę z obsesją na punkcie perfekcji. Przez miesiące trenowała skakanie na skakance, aż osiągnęła wynik ponad piętnastu tysięcy przeskoków bez przerwy. Nie myliła się ani razu, nie zatrzymała nawet po wylaniu hektolitrów potu. Kiedy jury potwierdziło rekord, wyglądała, jakby nadal mogła skakać dalej, z uśmiechem i kompletnym brakiem zmęczenia. Świat był pod wrażeniem, ale też lekko przerażony, bo jeśli ktoś potrafi skakać bez końca, to może już nigdy nie przestać. Od tego dnia w Japonii dzieci mówią: nie chcę być astronautą, chcę być panią od skakanki. czternaście. Największa ilość słów meow wypowiedziana przez jednego człowieka. W Kanadzie pewien performer postanowił zrobić coś, czego nikt nigdy nie próbował. Przez godzinę powtarzał słowo meow. Nie dla sztuki, nie dla eksperymentu, tylko dla rekordu. Stał na scenie, ubrany w kocie uszy i mruczał, miauczał oraz wydawał dźwięki, które nawet koty uznałyby za przesadę. Publiczność najpierw śmiała się, potem płakała, a na końcu siedziała w absolutnej ciszy, jak po seansie artystycznego horroru. Po sześćdziesięciu minutach sędziowie ogłosili rekord pobity. Człowiek stał się legendą, choć jego sąsiedzi podobno do dziś słyszą miauczenie w snach. Kiedy go zapytano, po co to zrobił, odpowiedział, bo ktoś musiał. piętnaście. Największa kolekcja syren, które nigdy nie istniały.
W Niemczech pewna kobieta zgromadziła tysiące figurek syren. Porcelanowych, plastikowych, szklanych, a nawet zrobionych z metalu. Każda przedstawiała inny uśmiech i inny ogon. Jej dom wygląda jak podwodne muzeum dla dorosłych, którzy nigdy nie przestali wierzyć w bajki. Kiedyś dziennikarz zapytał ją, czy wierzy, że syreny istnieją. Odpowiedziała poważnie, nie wierzę, ale chciałabym, żeby wierzyły we mnie. Guinness przyznał jej tytuł rekordzistki, a lokalni mieszkańcy zgodnie stwierdzili, że w jej ogrodzie nawet ryby czują się obserwowane. Rekord ten przypomina światu, że pasja nie zawsze musi mieć sens. Czasem wystarczy, że ma płetwy i brokat. szesnaście. Największa gra w chowanego, czyli jak zgubić całe miasto. W Japonii zorganizowano wydarzenie, które miało być niewinną zabawą, a skończyło się jak logistyczny koszmar. Rekordową grą w chowanego. Wzięło w niej udział ponad tysiąc osób, a teren obejmował całe miasteczko. Uczestnicy chowali się w sklepach, na dachach, w autobusach i w parkach. Po kilku godzinach nikt nie wiedział, kto jeszcze gra, a kto po prostu poszedł do domu. Policja musiała ogłosić oficjalny komunikat, żeby wszyscy znalezieni wrócili na plac. Jeden mężczyzna został odnaleziony dopiero następnego dnia w szafce szkolnej, gdzie podobno zasnął. Rekord został uznany, ale organizatorzy przysięgli, że nigdy więcej nie zrobią czegoś takiego. Bo o ile łatwo schować się przed światem, trudniej potem znaleźć wszystkich, którzy uznali zabawę za sens życia. siedemnaście. Najwięcej koszul w prasowaniu. Bez przerwy, czyli zen i żelazko. W Niemczech pewien entuzjasta prasowania postanowił pokazać, że codzienna rutyna może być sportem ekstremalnym. Ustawiono stołów tyle, że wyglądało to jak fabryka elegancji. Przez ponad dobę prasował bez przerwy. Koszule, spodnie, nawet pościel. Wszystko z perfekcyjną precyzją. Widzowie na początku śmiali się, potem milczeli z podziwu. Kiedy ogłoszono, że pobił rekord, wyglądał jak człowiek, który osiągnął nirwanę w zapachu krochmalu i pary. Guinness uznał jego wyczyn, a on sam stwierdził: teraz mogę w końcu odpocząć. Od zagnieceń. Jego historia pokazuje, że perfekcjonizm może być chorobą, ale czasem przynosi medale. osiemnaście. Najdłuższy całus na świecie, czyli miłość z harmonogramem. W Tajlandii para postanowiła udowodnić, że prawdziwa miłość nie kończy się po pocałunku, tylko trwa bardzo długo. Stali objęci przez kilkadziesiąt godzin, nie mogąc się od siebie oderwać nawet na sekundę. Sędziowie pilnowali, by usta pozostawały złączone, a każda przerwa groziła dyskwalifikacją. Jedli przez słomkę, pili przez rurkę i spali, stojąc nadal przyklejeni. Kiedy w końcu ogłoszono koniec, ich twarze wyglądały jak po bitwie z grawitacją. Wygrali rekord, ale stracili czucie w ustach na kilka dni. Media pisały o najbardziej romantycznym maratonie w historii, ale większość widzów zgodziła się, że to bardziej test wytrzymałości niż uczucia. Bo kochać to jedno, a trwać w ślinie przez dwie doby to już inna liga poświęcenia. dziewiętnaście. Najwięcej balonów zrobionych z gum do żucia, czyli fabryka bąbelków.
W Stanach Zjednoczonych pewien nastolatek, znany w szkole jako Bubble King, postanowił zrobić coś, czego nie próbował żaden dentysta – nadmuchać setki balonów z gumy do żucia w rekordowo krótkim czasie. Usta miał tak obolałe, że przypominały różowego żółwia, ale nie przestawał. Wokół niego unosiła się słodka mgła zapachu truskawki i wanilii. Kiedy osiągnął swój cel, sala wyglądała jak po eksplozji balonów dziecięcego koszmaru. Guinness potwierdził wynik, a jego szkoła zakazała żucia gumy na lekcjach dla bezpieczeństwa. Sam rekordzista przyznał później, że od tego dnia nie może patrzeć na gumy bez traumy. Cóż, każdy artysta płaci za swoje dzieło. On zapłacił bólem szczęki. dwadzieścia. Największa kolekcja tablic rejestracyjnych, czyli droga donikąd. W Arizonie pewien emeryt zebrał tysiące tablic rejestracyjnych z całego świata. Od rdzawej z Alaski po błyszczącą z Dubaju, jego garaż przypominał muzeum benzynowych wspomnień. Każda tablica miała historię. Samochód, który przetrwał pustynię, czy auto, które wpadło do rzeki. Sąsiedzi mówili, że gdy wiatr wieje przez jego podwórko, słychać symfonię metalu. Guinness przyznał rekord, a sam kolekcjoner dodał: nie zbieram tablic, zbieram drogi, których już nie ma. I może właśnie w tym tkwi magia, w nostalgii za podróżami, które nigdy się nie kończą. dwadzieścia jeden. Najwięcej pszczół na ciele, czyli spacer. Po granicy paniki chiński pszczelarz postanowił dosłownie ubrać się w swoje hobby. Pozwolił, by dziesiątki tysięcy pszczół usiadły na jego ciele, tworząc żywą kurtkę ważącą kilkadziesiąt kilogramów. Stał nieruchomo jak posąg, podczas gdy inni liczyli owady, a on spokojnie oddychał, wyglądając jak mutant z filmu science fiction. Kiedy rekord został pobity, zdjął pszczoły tak, jak ktoś zdejmuje płaszcz po pracy. Na pytanie, czy się bał, odpowiedział: nie, to moi przyjaciele. A świat odetchnął z ulgą. Ktoś w końcu znalazł sposób, by nie bać się żądła, tylko je pokochać. dwadzieścia dwa. Największa kolekcja torebek herbacianych, czyli napar z obłędu w Anglii, ojczyźnie herbaty, pewna kobieta uznała, że filiżanka to za mało. Zaczęła więc kolekcjonować torebki po herbacie z całego świata. Każda z nich starannie wysuszona, podpisana i ułożona w segregatorach niczym skarby archeologiczne. Miała próbki z Japonii, Indii, a nawet z Antarktydy. Ktoś z wyprawy polarnej wysłał jej torebkę po ekspedycyjnym Earl Greyu. Gdy dziennikarz zapytał, czy kiedykolwiek policzyła swoją kolekcję, odpowiedziała: nie piję dla liczb, piję dla historii. Dom pachniał suszem i obsesją, a Guinness uznał jej pasję za oficjalny rekord. Każdy inny człowiek po setnej filiżance trafiłby do lekarza, ona zaś trafiła do księgi. Dowód, że granica między elegancją a szaleństwem to czasem po prostu kolejna torebka herbaty. dwadzieścia trzy. Najwięcej czasu spędzonego w kontaktach z Lego, czyli ból twórczości w Danii, pewien mężczyzna postanowił pobić rekord budowania z klocków Lego. Przez kilka dni siedział na podłodze, tworząc gigantyczny model miasta, z mostami, domami i samochodami, które świeciły w nocy.
Problem w tym, że większość czasu spędził na kolanach. Po zakończeniu projektu jego nogi wyglądały jak mapa bólu, a stopy jak pole minowe. Zapytany, czy warto było cierpieć, odpowiedział z dumą. Każdy artysta płaci za swoje dzieło, ja płacę plastikiem. Rekord został zatwierdzony, a jego konstrukcja trafiła do Muzeum Lego. Dzieci były zachwycone, a on szukał miękkiego krzesła i nowej podłogi. Bo rekord rekordem, ale kolana ma się tylko jedne. dwadzieścia cztery. Najwięcej przebierańców jako smerfy, czyli niebieska apokalipsa. W Niemczech mieszkańcy małego miasteczka postanowili przebrać się wszyscy za smerfy, żeby pobić rekord świata. Farba niebieska znikała ze sklepów szybciej niż świeże bułki. Ludzie malowali się od stóp do głów, zakładali białe czapeczki i ruszali w stronę rynku. Ulice wyglądały jak kadr z kreskówki po zderzeniu z rzeczywistością. W tłumie można było znaleźć nawet starsze osoby, które z dumą mówiły: jestem smerfetką emerytką. Po kilku godzinach niebieski deszcz rozlał się po całym mieście, a Guinness potwierdził rekord. Następnego dnia w lokalnych prysznicach powstały wodospady błękitu, a kanalizacja przeżyła największy test w historii. Ale mieszkańcy byli dumni. Stali się najbardziej smerfnym miasteczkiem świata. dwadzieścia pięć. Największy domino, którego nie chciano zrzucić w Holandii, grupa zapaleńców przez kilka miesięcy ustawiała miliony kostek domina w gigantyczne wzory. Każdy ruch był mierzony z chirurgiczną precyzją, a wstęp na halę wymagał niemal stroju kosmicznego. Gdy zbliżał się dzień rekordowego zrzutu, wszyscy byli gotowi. Poza jednym problemem. Ptak, który wleciał przez okno, zrzucił połowę układu przed oficjalnym startem. Panika, krzyki, modlitwy. Na szczęście zespół odbudował część domina i pobił rekord mimo chaosu. Ptak stał się lokalną legendą, nazwany gołębiem destrukcji. No a organizatorzy zrozumieli, że czasem nawet najlepszy plan może runąć jednym trzepotem skrzydeł. dwadzieścia sześć. Najwięcej godzin spędzonych na karuzeli, czyli zawroty głowy w imię sławy. Amerykanin z Illinois uznał, że jazda na karuzeli to nie rozrywka, to sport ekstremalny. Wsiadł na konika i postanowił nie zsiadać przez kilka dni. Jadł, pił i spał, obracając się w kółko niczym żywa reklama zawrotów głowy. W końcu pobił rekord, ale zszedł z karuzeli jak człowiek, który zapomniał, jak działa ziemska grawitacja. Lekarze stwierdzili, że ma tymczasowy wir w percepcji. On sam powiedział, że świat i tak zawsze kręci się w kółko, więc czuł się jak w domu. Rekord zapisano, a karuzela do dziś nosi jego imię. dwadzieścia siedem. Największy kostium pandy, czyli jak zostać pluszowym kolosem. W Chinach pewien artysta postanowił stworzyć największy na świecie kostium pandy. Użył setek metrów materiału i tysięcy watowych kulek wypełniających. Po ukończeniu ważył tyle co samochód i ledwo mieścił się w drzwiach hali. Kiedy wreszcie go założył, wyglądał jak gigantyczny symbol dziecięcych marzeń i klaustrofobii jednocześnie. Ludzie wiwatowali, dzieci piszczały z radości, a on wewnątrz ledwo oddychał. Gdy wreszcie wyszedł z kostiumu po godzinie, stwierdził tylko: ciepło jak w piekle, ale warto.
Guinness potwierdził rekord, a on trafił do historii jako człowiek, który dosłownie zamienił się w maskotkę narodową. A więc to był świat rekordów, których nikt nie potrzebował, ale ktoś i tak je ustanowił. Dowód na to, że człowiek zrobi wszystko, by trafić do historii. Nawet jeśli wymaga to ton farby, milionów kostek domina lub przyjaźni z pszczołami. Który z tych rekordów był twoim ulubionym absurdem? Napisz w komentarzu i przekonaj mnie, że ludzkość ma jeszcze jakieś granice, zanim ktoś pobije rekord w ich przekraczaniu.